Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmie. Czuję się trochę jak pani aptekarka za ladą, <laughs> ale dzisiaj zapraszam Was do obiecywanej wieczornej pielęgnacji, także zabieram Was w świat tego, jak ja dbam teraz o swoją skórę. Opowiadałam Wam ostatnio, że dawno nie czułam, że moja skóra jest tak w dobrym stanie, więc wiążę sobie włosy, bo przejdziemy przez wszystkie kroki razem. Od razu uprzedzam, że jest tego trochę dużo, spokojnie, nie aż wszystko nakładam. Pokazałam też różne, znaczy wzięłam z łazienki różne opcje, bo o kilku rzeczach chcę Wam opowiedzieć, także to na pewno będzie długi film, co pewno już widzicie, więc nie przedłużając, zacznę od oczyszczania. Dzisiaj mam po prostu taki make-up no make-up właściwie. Oczywiście zaczynam od demakijażu i bardzo ważna rzecz, żeby odróżnić demakijaż od oczyszczania skóry. Dużo, sama tak miałam, że uważałam, że jak już zmyję makijaż, to moja skóra jest czysta. A tak naprawdę jeżeli chodzi o demakijaż, no to po prostu demakijażujemy się, czyli usuwamy makijaż. I ja będę dzisiaj używać takiej wody oczyszczającej z Hagi, tak się nazywa ta firma, ale czasami robię to zwykłym płynem micelarnym albo jakimiś olejkami. I coś, o czym chcę Wam powiedzieć, tu akurat mam tą wodę, ona ma, jak dobrze pamiętam, neutralne pH, czyli 5,5, dobrze, chyba neutralne, dobrze pamiętam, mam nadzieję. Bardzo delikatna, znaczy delikatna, nawet można ją rano stosować jako takie odświeżenie skóry, ale dobrze sobie radzi też z wieczornym makijażem i ja do demakijażu używam tych, no i już któryś rok z kolei tych chusteczek z Tami, one są bardzo miękkie, akurat, a jeszcze miałam trochę brwi, widzicie, pomalowane, także je można rozłożyć, te bardzo taki, ja bym powiedziała nawet lekko cytrusowy zapach. Wszystkie wody, wszystkie płyny micelarne, oleje trzeba, słuchajcie, zmyć. Ja nie bez powodu mam tutaj akurat przelane. Mówiłam, że tu są też rzeczy, których akurat nie będę Wam pokazywać, jakby, że używam. Mam tutaj przelany jeden z bardziej popularnych płynów micelarnych na rynku i wiele kobiet robi tak, że przeciera płynem micelarnym, ponieważ on jest przeźroczysty, traktuje go jak taką magiczną wodę albo co gorsza tonik. A Wam chciałam pokazać, co się dzieje. Tu jest nalany ten płyn. I wystarczy na to dmuchnąć. Sami zobaczcie, ile wytworzyło się piany dosłownie z odrobiny tego płynu. Także jeżeli bym przetarła tym twarz i tego nie zmyła, to zobaczcie, tyle mydlin zostałoby na mojej skórze. To by się nie odbiło jakoś bardzo szybko na mojej twarzy, ale to w dłuższym okresie czasu bardzo wysuszyłoby moją skórę. Po prostu no, musicie zawsze pamiętać, że dowolny płyn micelarny to nie jest coś, czym przecieracie twarz i o, ona jest super, bo jest już oczyszczona. Nie, to są normalne, słuchajcie, jakbyście sobie mydłem umyły twarz. I tyle. Teraz przechodzimy do pianki, którą wiem, że dużo z Was kupiło po Jednym z filmów, w którym wspominałam Wam, bo uważam, że ona jest rewelacyjna. Dostała też moja mama ostatnio ją, bo no, moim zdaniem to jest hit, szczególnie jeżeli chodzi o oczyszczanie porów, ponieważ nakładamy na ręce, tak jak widzicie, rozsmarowywuję i nawet zobaczcie, że ona się tak, mam nadzieję, że to widzicie, że ona się tak lekko ciągnie i nakładamy to na suchą skórę. Jeżeli rano używam wody czy tam płynu micelarnego, to przemywam już je tylko i wyłącznie wodą po prostu, a ten żel używam wieczorem, tak dla takiego bardzo dogłębnego oczyszczenia. Najpierw wmasowywujemy, jak widzicie, ten żel w skórę. Teraz siedzę trochę daleko, mogłam sobie jeszcze lustro wziąć. Tu mam wodę, moczę sobie delikatnie dłonie i po prostu myję buzię. Jak widzicie, ten płyn zmienia się nam w pianę. Zdarza mi się też, słuchajcie, czasami na tą pianę, jak już sobie ją tak wytworzę, używać Clarisonika po prostu. No i teraz, słuchajcie, delikatnie, delikatnie myjemy tą skórę. Generalnie to ja nie trę raczej, tylko już tak ją ochlapuję. Ale chyba sobie jeszcze pójdę, słuchajcie, umyć to pod bieżącą wodą, bo jednak w tej wodzie widzę, mam trochę mydlin, więc żeby tak oczyścić skórę. Dobra, wróciłam. Wycieramy skórę do sucha. Także drugi krok, czyli piankę oczyszczającą mamy z głowy. Będę odkładać na bok, żeby tak cały czas nie stało przede mną taka grupa kosmetyków. Oczywiście ja Wam linki dam na dole. Oczywiście do skóry nie używamy. <laughs> Oczywiście do skóry twarzy nie używamy ręcznika takiego, który używamy do skóry reszty ciała. To jest chyba logiczne, ale wolę takie rzeczy powiedzieć. U mnie się zupełnie nie sprawdzają te wielorazowe takie małe ręczniczki, bo w łazience mam dość wilgotno, ja też musiałabym mieć ich bardzo dużo, mam dużo ręczników dużych, więc nie piorę aż tak często ręczników, żeby te małe po prostu rano i wieczorem prać, także ta wersja o wiele bardziej dla mnie jest odpowiednia. I teraz przechodzimy do peelingu, tak jak mówiłam. Ja go robię tak raz, dwa razy w tygodniu, jeżeli chodzi o wieczorną pielęgnację. Zdarza mi się też dwa razy w tygodniu zrobić rano, ale taki mechaniczny, z pełnoziarnisty jakby, trochę mocniejszy peeling, ale wolę go robić rano. Wieczorem stawiam bardzo mocno na nawilżenie, na takie odżywienie skóry. I stawiam, tutaj mamy dwa kwasowe takie peelingi. Ten z pyunkang yul już właściwie mam go końcówkę i on tak fajnie roluje aż na skórek, więc też go bardzo serdecznie Wam polecam. Dzisiaj użyję tego drugiego z marki Unique. To jest nawilżający peeling lime. Ma bardzo taką wodnistą formułę i troszeczkę sobie go nałożę tu. Bardzo taki owocowy zapach, bo on ma w składzie, jak dobrze pamiętam, pomarańcze, limonkę, winogrono, jabłka, kwasy tych owoców i jak masujemy, to czuję pod skórą taki delikatnie złuszczający się naskórek. On też peelinguje nam sebum oraz wnika w pory i trochę je oczyszcza. On jest delikatniejszy, jeżeli chodzi o to złuszczanie, bo ten z pyunkang yul to jest taki konkret, więc dobrze, bo dzisiaj bardzo nawilżające. No i dobra. No i znowu przerwa, bo <laughs> muszę to zmyć. No i witam z powrotem i już coraz mniej, chociaż teraz mam wrażenie, może dostawię jednak te kosmetyki, bo jakoś tak jak będę zabierać, to strasznie pusto się tu zrobi, więc a niech będzie, niech ładnie tu stoi i dalej jak się czuję. Czuję się trochę jak pani w aptece. I słuchajcie, teraz czas na tonik i tak naprawdę dla mnie to jest dwa w jednym. Mam tutaj dwa opakowania, bo to jedno jest na podróże, co widać, <laughs> bo zostało mi jeszcze go tyle, ale będę sobie przelewać z tego opakowania, no bo to jest idealne po prostu w podróż. To jest esencja tonik, czyli takie dwa w jednym. Ja bym to nazwała, jak to mój mąż mówi, trochę lepka woda. Też się wiecie, no nie, dla mnie się nie klei, no ale ewidentnie coś w tej wodzie jest dodane i to pięknie tonizuje skórę. Ok, ja tego używam rano i wieczorem. I teraz, jeżeli jest taki wieczór, że już jakby się zbieram na szybko, to wiadomo, oczywiście peelingów wtedy nie robię, więc mamy wtedy tylko krok pierwszy, to zmycie makijażu, oczyszczanie. Wtedy daję esencję i używam nawilżającego tego serum. Jego używam też głównie na dzień, ale staram się, więc to jest takie, już Wam pokażę, tylko sobie go pipetką nałożę. To jest po prostu takie białe serum, bardzo, bardzo mocno nawilżające. Dobrze, dobra, <laughs> przesuwamy, miałam nie dawać na dół. Ale staram się prawie codziennie zrobić jakąś maseczkę. Maseczki oczyszczające robię rano, jeżeli nie robię rano właśnie peelingu, to oczyszczające wolę sobie zrobić rano, a wieczorem, tak jak mówię, stawiam na odżywiające rzeczy, nawilżające. Tutaj mam akurat maski w płachcie, dzisiaj sobie przygotowałam. Czasami używam też różnych alg, także rzeczy, które nawilżają. To serum też jest super, jeżeli chodzi o położenie sobie pod te algi, które potem tak się ściągają. Akurat nie mam ich tutaj, patrzę, <laughs> z boku mam jeszcze półkę z kosmetykami, ale pokażę Wam je kiedyś w jakimś innym filmie, takie maski, co jak u kosmetyczki się kładzie i potem się je ściąga taką Ona zastyga nie jak peel off, tylko algi, które tak zastygają na taką ala galaretkę. Dobra, nieważne. Słuchajcie, na te upały, co są teraz. Zaraz przejdziemy w ogóle do produktu najlepszego na upały i na nawilżenie skóry. Ja sobie zrobię dzisiaj tą z Some By Mi. Jak nie wiecie, co teraz oglądać na Netflixie, to przypominam, że na moim Instagramie możecie sobie w relacjach wyróżnionych cały czas... O, nos, poczekajcie, bo bym nos odwinęła nie w tą stronę i bym przerwała sobie, ale jest bardzo takiej... Jest bardzo mocno nawilżona, bardzo, bardzo, bardzo mocno i tego materiału się nie da. Jest z takiej bawełenki, ale no nie da się jej tak jakby naciągnąć. Na moim Instagramie możecie sobie w relacjach wyróżnionych cały czas są rzeczy do moje seriale i filmy, które polecam na Netflixie. Kiedyś ktoś mi powiedział, że źle nakładam maseczkę na twarz, taką w płachcie. I słuchajcie, zaczęłam sobie czytać o tym i miał rację, więc czasami komentarze nie są takie złe. I zaczynam od środka. Potem nos dociskam tutaj do tego miejsca. I wtedy zaczynają wszystkie maski pasować. To jest najgorsze teraz, żeby tutaj to podnieść. I tak, żeby nie było tych pęcherzy powietrza. Super, że siedzę tak daleko od... Teraz jak Wam to mówię, to się czuję, wiecie, źle, bo się okaże, że gdzieś tu będzie taki wielki pęcherz. Więc dobra, dzisiaj nie Netflixa nadrabiam, a kończę czytać książki, znaczy książkę, bo chciałabym nagrać za niedługo dla Was recenzję książek. O, dobrze, że tą wodę mam z boku, <laughs> sobie umyję przynajmniej ręce. Recenzję książek, które wydane zostały pod moim patronatem. Przeczytałam całą trylogię i bardzo fajna jest, więc niebawem spodziewajcie się kolejnej fajnej recenzji z jakiegoś fajnego miejsca, więc ja idę czytać i Was zapraszam po cięciu, <laughs> a dla mnie po 15 minutach. Oczywiście jak podeszłam do lustra, to się okazało, że tu było parę pęcherzy. Chodzi o to, żeby te wszystkie pęcherze, wiecie, wyciągnąć. No i teraz jest w miarę ok nałożona. Jakbym nakładała od początku, to troszeczkę jeszcze bym nawet tutaj do oczu dobiła. No fajnie, bo maseczka po 15 minutach cały czas jest lekko wilgotna, a nie wysycha, także czas ściągnąć. I ja nie zmywam już tego, w sensie zostawiam to. I na ten czas, kiedy to się jeszcze trochę wchłania, to już traktuję właśnie jako takie serum, które mam na twarzy. W tym przerwie zapomniałam i wyrzuciłam sobie ten ręczniczek i przechodzimy do kremu pod oczy. Jak już widzicie, moja puszka tu jest i cały czas używam na wyjazdach wszelkich tych kremów w saszetkach z pyunkang yul. Już mi niestety niewiele ich zostało. Myślę, że najbliższe wakacje, najbliższy wyjazd, jaki... Myślę, że najbliższe wakacje, najbliższy wyjazd już niestety wyzeruję, bo ja tego kremu też używam na dekolt, na usta, także dobre rozwiązanie. Ale w domu używam, słuchajcie, takiego kremu z Mizon.
On ładnie pachnie takim bardzo profesjonalnym kosmetykiem i nie jest tani. Tamte rzeczy nie były aż tak drogie, teraz pokażę Wam dość dwie drogie rzeczy, ale ja uważam, że inwestycja w skórę, inwestycja w swój wygląd to jest właśnie inwestycja, także ja często kupuję droższe rzeczy, używam droższych kosmetyków, bo teraz ktoś mi powie, że a nie wiem, używa kremu za 5 zł i on też mu działa, bo go skóra nie ściąga, ale uważam, że to jest coś, co jest długookresową inwestycją. Zobaczymy za, wiecie, 15-20 lat, kto lepiej na tym wyjdzie. Więc to jest, słuchajcie, krem pod oczy ze śluzem ze ślimaka, ale żadnym śluzem nie ciągnie się. Zwykły taki biały kremik, także odrobina dosłownie na palce. To są serdeczne. Pod oczy wmasowywuję i robię takie, wiecie, większe koło. To powoduje, że moje oczy nie są takie obrzęknięte. Zdarza mi się też używać takiego rolonu z jakiegoś kamienia, który jest zimny. <laughs> Niestety, sorry, nie mam pojęcia, kwarc to jest. Ale jakoś ostatnio go odłożyłam. Ale tak rano, jak jest właśnie ciepło, bardzo, bardzo go lubię. No i jak mówiłam o upałach, w Polsce ostatnio jest bardzo, bardzo gorąco. Mam krem, słuchajcie, z Huxleya, który się nazywa Secret of Sahara. Mógłby się nazywać spokojnie Secret of Poland. Bardzo, bardzo, bardzo gęsty. Ja go używam od ponad miesiąca, a zobaczcie, jak niewiele. Jezu, on ma taki piękny zapach. Jest po prostu niesamowicie gęsty. Ja bym go nawet porównała do jakiegoś... Nie jest olejem, bo nie jest tak, że wiecie, jakby aż jest zastygły. Jest to krem, ale bardzo odżywczy, niesamowicie właśnie gęsty i wystarczy odrobina jego. Miałam do niego też taką szpatułkę, ale oczywiście gdzieś ją posiałam. Także ja biorę taką wielkość może, nie wiem, pół ziarnka soczewicy i rozsmarowywuję. Ojej, jakie to jest przyjemne na twarzy. I ja tego kremu używam na wieczór. Nawet widziałam w internecie, że niektóre osoby ze smakują go. <laughs> Już chcę iść spać, przepraszam Was najmocniej. Stosują go jako maska na noc, po prostu nawilżająca. I prawie bym zapomniała, po ściągnięciu maseczki, jeżeli zdarza mi się najczęściej w te dni jakiś dziad, który mi gdzieś tam wyskakuje, odkrycie roku, niestety zostało mi chyba już tylko jedna sztuka. Nigdy w takie rzeczy nie wierzyłam, serio. Jakbym była nastolatką, to bym na takie rzeczy zbankrutowała, wiedząc, jakie ja miałam problemy skórne. Zostały mi dwa. Jak widzicie, na tym plasterku są takie Kółeczka. Odrywamy sobie to w tą stronę i w tym środku kuleczki jest, nawet wiecie, że ja nawet nie wiem, co jest tam w środku. Hydrokoloidowe plasterki na wypryski eliminują wypryski i wągry, przyspieszają gojenie i jednocześnie nie wysuszają skóry. Dokładnie. Jakby opis jest idealny z tym, co one robią. Raczej nie na dzień nie naklejam, chociaż ostatnio mi się zdarzyło właśnie przy tym towarzyszu. Właśnie, na wieczór naklejam, rano wstaję, pyk, ściągam i najprawdopodobniej tego, co tam już rosło, nie ma. Ten środek tego plasterka tak jakby wyciąga, widać, że coś tam w tym jest. Dobra, nie będę Wam obrzydzać teraz, mam nadzieję, że nikt nie je teraz w tym momencie kolacji. Któż by jadł kolację przy filmie o pielęgnacji, więc jak widzicie, pielęgnacja moja mocno się zmieniła. Nie ukrywam, że kiedyś zaczynała się na płynie do demakijażu i tyle. <laughs> Zdarzało się tak. Jakieś właśnie esencje to już potem się u mnie pojawiło i czasami po prostu ewentualnie nałożyłam po esencji jakieś serum bądź jakiś olejek i uważałam, że jest spoko, nie używałam kremów pod oczy, uważając, że i tak mi nie pomogą, bo mam po prostu taką budowę oka. Teraz jestem w niebo wzięta, że zaczęłam regularnie stosować właśnie kremy pod oczy, bo no nie wiem jak teraz, bo wiecie, no już jest koniec dnia i oczy mogą wyglądać na zmęczone, ale rano po prostu wzrok jest wypoczęty, ta skóra jest jednolita w końcu, a nie muszę nakładać 10 warstw korektora i żeby to wyglądało jako tako, jak teraz właśnie pomaluję sobie tylko brwi i rzęsy, to mogę po prostu właściwie, znaczy właściwie często wychodzę bez makijażu, ale chodzi o to, żeby wyglądało, że coś zrobiłam. Nie muszę się, wiecie, bardzo malować, żeby to wyglądało ładnie. Zapomniałam Wam wspomnieć, ale pewnie zauważyliście, że większość tych kosmetyków to są kosmetyki koreańskie. Oczywiście możecie je znaleźć na jakichś zagranicznych stronach, ale można je też kupić u polskiego dystrybutora. Jest nią firma La Rose i ona jest, jak dobrze pamiętam, w ogóle wyłącznym dystrybutorem, na przykład jeżeli chodzi o markę pyunkang yul. I sprawdzajcie, ja aktualizuję często w opisie, bo oni często mają promocje i na przykład teraz, jak dobrze pamiętam, na hasło Holiday 2019 jest zniżka 10%, także no warto. Ja będę, jeżeli będę widzieć, że jest jakaś zniżka, to postaram się Wam po prostu tutaj aktualizować, bo wiem, że nie wszyscy oglądają teraz ten film. Może ktoś ogląda go na przykład w zimie i dziwi się, że dzisiaj mi było ciepło, bo możliwe, że tak samo jak Sahara jest u nas w trakcie dnia w lecie, tak Sahara nocą u nas jest w zimie, więc możliwe, że ktoś ogląda to na przykład i kod Holiday już go nie interesuje, więc po prostu zerknijcie sobie w opisie, tam na pewno znajdziecie, jeżeli jest jakiś aktualnie promocyjny link, to Wam go wrzucę, bo uważam, że po prostu no warto. Ja jestem bardzo zadowolona, także patrzę, czy czegoś nie zapomniałam, przepraszam, że tak patrzę jak rozbiegane konie.
Wyglądam jak rozbiegany koń. No dobra, po prostu patrzę, czy czegoś z boku nie mam, o czym chciałam Wam jeszcze powiedzieć. Także dziękuję Wam bardzo serdecznie. Mam nadzieję, że tak długi film się Wam spodobał i do zobaczenia. Pamiętajcie, w wakacje we wtorki i w czwartki o 20 nowy film, a w sobotę o 9 rano na patitv Kids. Zapraszam serdecznie na nasz drugi kanał. Do zobaczenia, pa pa!